You were the chosen one!
No i się skończyło. W środę premierę miał ostatni odcinek serialu Obi-Wan Kenobi, chociaż czy ostatni, to się jeszcze okaże, bo seria dostała ponoć zielone światło na kontynuację, aczkolwiek nie zostało to jeszcze oficjalnie potwierdzone. W każdym razie historia ponownego spotkania Obi-Wana z Vaderem wydaje się być akurat zamknięta. Jak co tydzień, tradycyjnie przeanalizujemy sobie ten epizod zarówno pod kątem historii, jak i ukrytych w niej nawiązań i smaczków. Oczywiście będą spoilery, więc czujcie się ostrzeżeni. No dobra, to bierzmy się do roboty. Zacznijmy od wątku Revy, bo tak na dobrą sprawę ten odcinek opowiada nam dwie historie jednocześnie. Jedną skupiającą się na zemście trzeciej siostry i drugą poświęconą zamknięciu wątku Obi-Wana i Vadera. Przyznaję bez bicia, jestem troszeczkę zaskoczony, że w finale tak wiele czasu poświęcono Revie. I to bynajmniej nie dlatego, że ten wątek mi się nie podobał, bo jej story arc jest okej, ale zwyczajnie moim zdaniem nie było na to już miejsca w tym odcinku. Przez cały czas miałem takie wrażenie, że ten motyw Revy chcącej zabić Luke'a jest oderwany trochę od tej historii i niepotrzebnie odwraca naszą uwagę od potyczki Obi-Wana z Vaderem. To trochę tak, jakby ktoś użył puzli z dwóch różnych zestawów i próbował je na siłę połączyć. I chyba zresztą tak właśnie trochę było, bo pierwotnie historia Revy miała zakończyć się w piątym odcinku. Jason Ward, którego niemal chyba każdy wyciek dotyczący serialu do tej pory się potwierdzał, pisał niedawno, że trzecia siostra miała zginąć z ręki Vadera, że taki był pierwotnie plan twórców. Natomiast szacowane przed premierą wyniki oglądalności serialu okazały się tak dobre, że postanowiono zmienić scenariusz i otworzyć Revie drzwi do powrotu w ewentualnym kolejnym sezonie. Więc całego tego wątku z odnalezieniem holoprojektora Obi-Wana w piątym epizodzie i tą podróżą Revy na Tatooine nie było w pierwszej wersji serialu i moim zdaniem to się po prostu czuje. Czuje się, że to jest efekt tak zwanych dokrętek, że to próbowano jakoś wpasować ten odcinek na ostatniej prostej. Tak jak mówiłem wcześniej, nie mam problemu z tym wątkiem jako takim, bo w analizie piątego odcinka mówiłem nawet, że taki pewnie będzie plan Revy, więc odnaleźć i zabić Luke'a, żeby zemścić się na Vaderze. To mnie nie zaskoczyło, z tym jestem okej. Podobnie jak z tym, że ostatecznie jednak wraca ona na jasną stronę i dociera do niej, że stała się dokładnie tym, co chciała zniszczyć. W materiale o easter eggach z serialu zwracałem uwagę na to, że Reva jest pod wieloma względami odbiciem Anakina z prequeli, więc na plus to, że ostatecznie dostrzega ona to, czego nie zdołał dostrzec Skywalker.
Have I become him?
No.
You've chosen not to.
Until now you have become the very thing you swore to destroy.
Motyw Revy zdającej sobie sprawę, że zemsta nic jej nie da i nie uhonoruje w ten sposób pamięci zabitych przyjaciół, osobiście kupuję i nawet wydaje mi się to współgrać z historią inkwizytorów, no bo w końcu każdy z nich, poza Wielkim Inkwizytorem, został siłą i torturami wcielony do inkwizycji. Wypadałoby zatem, by nie we wszystkich resztki człowieczeństwa zostały zabite, bo zemsta, jak wiemy, nie jest drogą Jedi. I co ironiczne, w Rebeliantach podkreśla to przecież nawet sam Vader.
Revenge is not the Jedi way.
Pomysł na zmianę jej wątku nie jest więc zły, ale po prostu czuło się, że to element obcy w tym odcinku. Można to było zostawić sobie chyba na kolejny sezon, bo przecież z myślą o kolejnych produkcjach właśnie postanowiono losy Revy zmienić. Mimo wszystko muszę podkreślić, że podobał mi się fakt wykorzystania mocniej w tym odcinku Owena i Beru. To, że muszą oni bronić Luke'a sami i są gotowi oddać życie za chłopaka. To było naprawdę ekstra. Zwłaszcza Beru od razu chwytająca za blaster i stawiająca Owenowi sprawę jasno, że to jest nasz dom, będziemy go bronić i możemy liczyć tylko na siebie. Nie pozwolimy skrzywdzić naszego dziecka. Takie było tutaj przesłanie. Miło było po prostu ujrzeć Beru jako matkę, jako kobietę, która dla swojego potomstwa, dla swojej rodziny zrobi wszystko.
I'm not leaving my home. At least here we have a chance.
If we stay, we need help.
We're enough. You and me.
Dlatego tym bardziej wolałbym zobaczyć to już w kolejnym sezonie, bo był tu naprawdę potencjał na pokazanie nam więcej Owena i Beru, a zamiast tego w ich przypadku były tylko momenty i tak odnoszę wrażenie, że taki niepotrzebny pośpiech. No dobra, ale przejdźmy do pana, o którym ten serial przecież opowiada, a więc Obi-Wana. Do Kenobiego wracamy w momencie, w którym decyduje się on odwrócić uwagę Vadera i Imperium od ścieżki i zmierzyć się raz jeszcze z dawnym uczniem. Na pokładzie statku widzimy, jak bardzo zmienił się Kenobi od pierwszego odcinka. Powierza on Hadży Leję i nawet gdy ten mówi mu, że przecież jest tylko hochsztaplerem i raczej mało godnym zaufania jegomościem, Obi-Wan daje mu jasno do zrozumienia, że Hadża jest kimś więcej, że rycerz dostrzega w nim dobro. A Jedi mieli przecież inspirować innych, sprawiać, by ludzie za ich przykładem aspirowali do bycia lepszymi. Ten motyw pojawił się niedawno nawet w komiksie z serii Star Wars, więc można powiedzieć, że Obi-Wan w końcu ponownie stał się prawdziwym Jedi. Swoją drogą, ta planeta, na którą kieruje się ścieżka, to Tessen, a więc planeta znana ze Star Treka. I nie ma w tym nic dziwnego, bo obie serie wielokrotnie subtelnie do siebie nawiązywały.
Ale to taka dygresja, więc wróćmy do sedna. Oczywiście plan Kenobiego działa i Vader, mimo sprzeciwu Wielkiego Inkwizytora, postanawia lecieć za dawnym mistrzem, pozwalając ścieżce uciec. I okej, pewnie można by się tu przyczepić, że skoro Vader i tak chciał zmierzyć się z Obi-Wanem sam, to mógł pozwolić Inkwizytorowi lecieć za ścieżką, ale myślę, że to po prostu miało nam pokazać, jak wielka jest obsesja Sitha na punkcie dawnego mistrza i że wszystko inne jest w porównaniu z tym takim pryszczem, co potwierdza później jedna z ostatnich scen, do której jeszcze wrócimy. Poza tym zawsze mieć lepiej jakieś wsparcie niż go nie mieć, tak? No, na wypadek, gdyby coś poszło nie po naszej myśli. W całym odcinku mamy kilka nawiązań do filmów sagi. Jeden z nich na samym początku walki Obi-Wana z Vaderem. Kenobi nie tylko przyjmuje postawę, no tak dobrze znaną nam z Zemsty Sithów i Wojen Klonów, ale powtarza też dokładnie ten sam tekst, który przed starciem z Anakinem słyszeliśmy w trzecim epizodzie.
I will do what I must. I will do what I must.
A to już samo w sobie sugeruje nam, że Obi-Wan, tak jak na Mustafarze, tym razem wygra to starcie, bo Gwiezdne Wojny zawsze były oparte na powtarzających się motywach.
Again, it's like poetry, it's sort of they rhyme. Every stanza kind of rhymes with the last one.
Nieprzypadkowo w tej scenie w tle widzimy swojego rodzaju zaćmienie, bo wiecie, w wielu kulturach temu zjawisku przypisywano symboliczne znaczenie. Zaćmienie zwiastowało chociażby ważną wewnętrzną przemianę, taką, która odciśnie na kimś trwały ślad. Co więcej, te przemiany traktowano jako część przeznaczenia, czegoś, czego nie da się uniknąć. I w tym wypadku odnosi się to zarówno do Obi-Wana, jak i Vadera, którzy po tym starciu nie będą już rzecz jasna tacy sami. Ta walka ich odmieni, choć każdego z nich w różny sposób. Symboliki w tym starciu jest zresztą więcej. To, że Obi-Wan zostaje uwięziony pod stertą głazów, opowiada nam tak naprawdę pewną historię i potwierdzają to słowa Vadera.
Your strength has returned, but the weakness still remains.
Nim Vader zasypuje Kenobiego tymi głazami, mówi mu, że chociaż Kenobi odzyskał siły, to wciąż ograniczają go te same słabości. Słabości, które nie pozwolą mu zwyczajnie wygrać. I to jest bardzo ciekawe, bo w snach bycie uwięzionym pod kamieniem odczytywane jest jako oznaka wewnętrznego konfliktu, jakiejś takiej blokady emocjonalnej. I sugeruje jednocześnie, że abyśmy mogli uzyskać równowagę, ruszyć dalej, musimy pogodzić się z tym, co się wydarzyło. W przypadku Obi-Wana to są wciąż wyrzuty sumienia związane z tym, co stało się z Anakinem, takie poczucie, że to Kenobi go zawiódł.
You cannot run.
Ostatecznie Obi-Wan potrafi odrzucić ten bagaż emocjonalny i koncentruje się na przyszłości, na Luke'u i Lei, a to pozwala mu wydostać się z tej śmiertelnej pułapki i w końcu stawić czoła Vaderowi w pełni chwały. No i co ja wam będę tutaj dużo mówił? No na to czekałem, na Obi-Wana w swoim primie i to właśnie dostałem. Wielkiego mistrza, który raz jeszcze pokazuje uczniowi miejsce w szeregu. Do tej pory w serialu dostawaliśmy co i rusz przykłady tego, jak potężny jest Vader. Więc fajnie było w końcu dla odmiany zobaczyć ten sam motyw, ale to z Kenobim w roli głównej. Na dodatek ta scena ze zniszczonym hełmem Sitha, gdzie przemawia on na przemian głosami Jamesa Earla Jonesa i Haydena Christensena, to klasa sama w sobie. Oczywiście to nawiązanie do rebeliantów, ale jak już kimś się inspirować, to najlepszymi. Cały ten dialog między nimi autentycznie dał mi ciary. To fanserwis, jasne, ale fanserwis zrobiony po prostu dobrze. Ruszył mnie ten moment, bo to właśnie w nim dla Obi-Wana Vader i Anakin przestają być tą samą osobą. Kenobi tyle lat żył dręczony wyrzutami sumienia, zastanawiając się, co mógł zrobić inaczej, by ostatecznie zrozumieć, że Anakin Skywalker umarł jeszcze przed ich pojedynkiem na Mustafarze, że Vader sam zabił w sobie Anakina, że to była jego decyzja i tylko jego, co rzecz jasna jest kolejnym nawiązaniem do rebeliantów.
I am not your failure, Obi-Wan. You didn't kill Anakin Skywalker. I did.
Anakin Skywalker was weak. I destroyed him.
Podoba mi się, jak na końcu Obi-Wan, nim zostawi pokonanego Vadera, nazywa go już po prostu Darth, spajając serial klamrą z Nową Nadzieją.
When I left you, I was but the learner. Now I am the master.
Only a master of evil, Darth.
I żeby nie było, to, że Kenobi nie dobija tutaj Vadera, a zwyczajnie odchodzi, pozostaje spójne z filozofią Jedi. Luke był tego świetnym przykładem w filmowej sadze. Na przykład odrzucił miecz, oszczędzając Vadera, chociaż nie miał pewności, czy ten stanie po jego stronie. Tak samo jak w ostatnim Jedi wybrał starcie z Kylo Renem w formie projekcji, jedynie się broniąc, a nie atakując. I to wszystko jest oczywiście nawiązaniem do słów Yody z Imperium kontratakuje.
A Jedi uses the Force for knowledge and defense.
Never for attack.
Wydaje mi się, że w całym tym zalewie epickich walk na miecze świetlne wielkich bitew ta filozofia czasem nam trochę umyka. A tutaj Obi-Wan po prostu zawierza ostatecznie mocy. W końcu taki był też motyw przewodni tego serialu. Pokazać nam, jak Kenobi odzyskuje połączenie z tą mistyczną siłą i ponownie zaczyna jej ufać. I tak jak Obi-Wan godzi się ze swoją przeszłością i odzyskuje taką wewnętrzną równowagę, to samo na swój własny sposób musi uczynić Vader, o czym uświadamia go sam imperator. Palpatine mówi tutaj jasno, ta obsesja czyni cię słabszym, a Sithowie to przecież synonim potęgi. Żeby być potężnym, Vader musi więc odpuścić i pogodzić się z przeszłością. Cała ta sytuacja zresztą pokazuje, że wbrew temu, co twierdzi Vader, nie zdołał on zabić w sobie do końca Anakina, bo Obi-Wan jest przede wszystkim częścią życia Skywalkera, a nie Vadera. I to dopiero sprawia, że Vader zostawia ten etap za sobą i dzięki temu w Nowej Nadziei będzie w końcu w stanie pokonać dawnego mentora. Tak jak w poprzednim odcinku, tak i w tym nie mieliśmy za dużo Lei, tym razem akcja bardziej koncentrowała się wokół Luke'a, natomiast na końcu Obi-Wan ma szansę porozmawiać z obojgiem dzieci, co mi osobiście bardzo się podobało. Zresztą jego interakcja z Leią tłumaczy też nieco taki oficjalny wydźwięk tej wiadomości, jaką w Nowej Nadziei wysyła mu księżniczka. Kenobi zwraca uwagę, że musi być ona ostrożna, jeśli będzie potrzebowała jego pomocy w przyszłości, że ważne jest tutaj stwarzanie pozorów, bo inaczej oboje znajdą się w niebezpieczeństwie. Ta scena pożegnania Obi-Wana z Leią jest również przy okazji takim odbiciem pożegnania Anakina z matką z Mrocznego Widma, co też ma pewnie podkreślić, jak ważni dla siebie stali się na przestrzeni tej historii Kenobi i Leia.
Will I ever see you again? Will I ever see you again?
W przypadku pierwszej rozmowy Obi-Wana z Luke'iem bardzo podobało mi się takie mrugnięcie okiem do kolekcjonerów figurek i też do fanów komiksów, bo ubiór Kenobiego jest dokładnie taki sam jak figurki firmy Sideshow wydanej w 2017 roku, która, o ile się nie mylę, była inspirowana komiksową serią Star Wars rozpoczętą w roku 2015 i serią Dzienniki Kenobiego. Do serialu przeniesiono nawet te charakterystyczne gogle i przyznaję, to fajny easter egg, podobnie jak przekazanie Luke'owi zabawki, którą znamy z Nowej Nadziei. Ale co w tej scenie pewnie dla wielu najważniejsze, no nie oszukujmy się, Obi-Wan <laughs> nareszcie powiedział to, na co wszyscy czekaliśmy od pierwszego odcinka.
Hello there.
Dla mnie jednak o wiele ważniejszym momentem na końcu był powrót Liama Neesona jako ducha Qui-gon Jinna. I na plus tutaj też kolejne nawiązanie do kanonicznych komiksów, bo Jinn mówi Obi-Wanowi, że zawsze był przy nim, ale Kenobi po prostu nie był gotowy go zobaczyć. I co to oznacza? Ano w serii Star Wars, której akcja dzieje się pomiędzy piątym a szóstym epizodem sagi, mieliśmy podobną sytuację. Tam z kolei Luke nie był w stanie skomunikować się z duchem mocy Obi-Wana zaraz po pojedynku z Vaderem, bo nie miał tej wewnętrznej równowagi, był targany silnymi emocjami. Więc serial pozostaje z tym spójny, bo taki sam problem miał Kenobi i dopiero kiedy go przezwyciężył, ujrzał swojego dawnego mistrza. I powiem wam, że skoro Obi-Wan ma wrócić w drugim sezonie albo w jakiejś miniserii, bo formy kontynuacji jego przygód oficjalnie wciąż nie znamy, to liczę mocno na to, że tego Qui-Gona dostaniemy troszeczkę więcej. Podsumowując, ten odcinek był troszeczkę nierówny. Wszystko, co związane z relacją Obi-Wana z Vaderem, oglądałem z wypiekami na twarzy. Natomiast wątek Revy był tu moim zdaniem niepotrzebny i odciągał mnie od tego, co powinno być najważniejsze w tej historii. Dlatego przyznam wam szczerze, mam trochę problem z tym wielkim finałem. No bo z jednej strony zamyka on wszystkie wątki, buduje nam te mosty pomiędzy prequelami i oryginalną trylogią, daje też dla mnie mega satysfakcjonującą klamrę relacji Kenobiego z Vaderem, ale z drugiej to wszystko przeplata non-stop czymś, co powinno zostać chyba opowiedziane przy innej okazji. Obejrzałem sobie nawet ten odcinek drugi raz, z pominięciem scen z Revą i wtedy wydawało mi się to jakieś takie płynniejsze, takie spójniejsze. I okej, ja rozumiem, że starano się tutaj jakoś zgrabnie połączyć te wątki Revy i Obi-Wana, że oboje, choć kierujący się zgoła innymi pobudkami, wybrali współczucie i przebaczenie. Kenobi nie zabił Vadera, Reva nie zabiła Luke'a. Oboje też godzą się tutaj ze swoją przeszłością. Spoko, ale czy to działa na ekranie tak jak powinno? Czy faktycznie czuć tutaj, że ich historie się uzupełniają? Nie potrafię, szczerze powiedziawszy, powiedzieć. Będę musiał się z tym chyba troszeczkę przespać i obejrzeć cały ten serial jeszcze raz. Może wtedy siądzie to jak trzeba. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy o tym uważacie. Czy też mieliście takie poczucie, że jednak ten motyw z polowaniem na Luke'a nie do końca tutaj pasował, a może wręcz przeciwnie, może dla was właśnie pasował jak ulał. Jestem też ciekawy, jak oceniacie serial teraz, kiedy znamy już pełną historię, bo ja oczywiście zdania nie zmieniam, pomimo pewnych słabszych momentów, czy czasem też, no umówmy się, widocznego mniejszego budżetu, ja bawiłem się bardzo dobrze i mam nadzieję, że niedługo otrzymamy oficjalne potwierdzenie, że powstanie serialowa kontynuacja przygód Obi-Wana.
Na koniec chciałbym wyróżnić patronów kanału, którzy dołożyli swoją cegiełkę do powstania tego filmu. Jeszcze raz wielkie dzięki za udzielone przez Was wsparcie. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych materiałach.
Do it!
Wściekłe Wąsy znajdziesz też na Instagramie, Facebooku czy Discordzie. Jeśli masz taką możliwość i chęci, gorąco zachęcam do wsparcia kanału na platformie PATRONITE. Zostając patronem, nie tylko dostajesz różne bonusy, ale i pomagasz mi tworzyć więcej treści. Link do profilu na PATRONITE znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.